Kochani, witam lwy w czytaniu horoskopu na miesiąc grudzień. Dziękuję Wam za subskrypcję, like już tradycyjnie, no i za to, że po prostu ze mną jesteście. Dzisiaj czytanie ogólne, czytanie na miłość, pracę i finanse, czyli tak jak zwykle najważniejsze kwestie z naszego życia. I wpierw zaczniemy od rozkładu ogólnego, czyli co ogólnie wydarzy się u tego lwa, takie najważniejsze aspekty życiowe. Myślę, że lew w miesiącu grudniu będzie skupiał się na pracy. Może być swoja firma, ale niekoniecznie, może być po prostu zatrudnienie, tak? Czyli praca, zarabianie. Możecie próbować tworzyć coś nowego, tak? I jakby na tym się skupiać, aby to rozwinąć, aby to fajnie funkcjonowało. I to powiem Wam, że ma całkiem fajne perspektywy, czyli wszystko może się udać, taka też nowa droga. A może dopiero to jest pomysł, który gdzieś Wam zaistnieje i będziecie chcieli na przykład od nowego roku już sobie gdzieś tam sami ruszyć i coś na własną rękę zacząć. Też fajnie, bo ma to, tak jak powiedziałam, świetne, świetne perspektywy. Może po prostu też pracę szukacie, no też tak może być i tu będziecie się na tym skupiać, aby tą pracę dostać. Następna rzecz to też związki. Myślę, że na ten miesiąc będą dla Was ważne związki, tworzenie ich lub te związki, które już istnieją, tak? Aby może tu fajnie się zadziało, aby, nie wiem, święta fajnie spędzić. W każdym razie to będzie taka energia, która Wam w tym będzie miesiącu towarzyszyła, czyli praca, finanse i te sprawy damsko-męskie. A jeśli już o tym mowa, to tak uczucia. Dlaczego możecie się skupiać? Dlatego, że dla związków stałych to tak naprawdę może się nie dziać za dobrze. Po pierwsze, ktoś od Was może wymagać dosłownie większych pieniędzy, tak? Być może te Wasze połowy cały czas gdzieś tam Wam mówią, że jest za mało, za mało i one chcą więcej, abyście więcej zarabiali, zmienili pracę lub stworzyli, bo im jest ciągle mało pieniędzy. Może dlatego, że macie już problemy z budżetem i trzeba tutaj go jakby na ten wyższy poziom wznieść, no i się wziąć do roboty. Także ta kwestia pieniędzy w tych stałych związkach może rodzić po prostu kłótnie między wami. Ale też może być tak, że nie wiem, facet czy kobitka, no bo to teraz różnie, ciągle do Was ma pretensje, pomimo że status jest dobry, że ciągle jest jej czy jemu mało tych pieniędzy, tak? No to jak tak macie, to niech sobie idzie i zarobi te większe pieniądze, proste, tak? Ale w każdym razie to może być punkt taki zapalny, czyli kłótnie o finanse.
Będziecie musieli się na tych związkach skupić, dlatego że te sprawy, te kłótnie, taka nieczysta gra może doprowadzić do tych problemów późniejszych w tych związkach. Nawet tutaj są straty, czyli będziecie ryzykować to, że te związki się rozpadną. Niektórzy takie właśnie decyzje będą podejmowali, że dobra jest, daj już mi święty spokój i ja odchodzę. I tak to będzie wyglądać, a inni po prostu no, ten grudzień będą mieli no, taki niezaciekawy pod względem tych uczuć, tych relacji. No szkoda, bo to jest fajny miesiąc, wykorzystajcie go po to, aby bardziej zespolić się ze sobą, a nie kłócić, tak, bo szkoda waszych związków, nie będziecie czasami żałować, że stało się tak, a nie inaczej, a mogłam czy mogłam postąpić w inny sposób. Karta rady, zobaczcie, aniołki. I co Wam mówi? Flirt. Rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych, tak? Czyli zobaczcie, spróbujcie energetycznie się tak pozytywnie nastawić. No to jest fajny okres, wykorzystajcie to. I zamiast się ciągle, nie wiem, szarpać ze sobą o coś tam, co tak naprawdę w naszym życiu może jest ważne, ale nie trzeba się o to kłócić. Może rozmową wszystko sobie wyjaśnicie i spróbujcie tą pozytywną energią zaszczepiać tych naszych bliskich, tak? Zamiast doprowadzać do kłótni. Może wy sami jesteście prowodyrami, <laughs> przepraszam, tych wszystkich dziwnych sytuacji. Także pomyślcie nad tym, tak? Czy wy nie jesteście takim tutaj czynnikiem zapalnym, że to nie fajnie się Wam układa i trzeba, poczujcie tam magię świąt i po prostu pobądźcie razem, starajcie się uszczęśliwić tak i siebie, jak i te wasze drugie połówki. Jeśli zaś chodzi o osoby, które szukają tego związku, obawiam się, że no nie, no ten grudzień Wam nikogo takiego nie przyniesie, ale to nie znaczy, że macie popadać w smutek. Nie teraz, to później. Wszystko ma swój czas. I takie szukanie na siłę, tak, kogoś. Ja wiem, że to są święta, że nieraz jest przykro być samemu, gdzie nie ma tej drugiej połówki. To jest naprawdę bardzo trudny czas, ale nie zmienicie niczego na siłę. Lepiej popatrzcie sobie na to, że wchodzicie w nowy rok, który może Wam coś przynieść, a jak będziecie mieć tą pozytywną energię, to właśnie się tak może stać. Praca i finanse. Uważam, że ten lew, grudzień będzie miał na każdym etapie życia bardzo trudny. Ogólnie macie takie dosyć ciężkie energie.
Dlatego, że tutaj jakbyście nawet walczyli sami ze sobą, może to w Was jest problem, może to Wam coś nie pasuje i tak naprawdę zamiast to powiedzieć, zamiast tego, to Wy to dusicie i później czepiacie się o wszystko i wygląda to jak wygląda. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o tą pracę, osoby, które szukają pracy, końcówka miesiąca może zaprocentować czymś nowym w Waszym życiu. Tu przyjdą do Was zmiany, że faktycznie możecie jakąś nową pracę, czy sami otworzycie cokolwiek, tak? Ale tu będą lepsze, taki przełom grudnia i stycznia, większe możliwości na to. Osoby, które pracują, mogą umowy mieć jakieś do podpisania. Może to jest jakiś awans, tak? Może staracie się zawalczyć o podwyżkę na przykład, lub właśnie o ten awans. I te Wasze starania mogą tak naprawdę przynieść korzyści. Także próbujcie, dlaczego nie. Jeśli chodzi o finanse, no to tutaj logicznie bym postępowała, bo tych pieniędzy, ja mam wrażenie, że dużo z Was jakby początki miało czegoś, nie wiem, może zaczynacie z jakimiś firmami lub zaczynacie dopiero pracę, więc też nie, tych pieniędzy tak nie ma za dużo na dzień dobry, więc ostrożnie, bo mogą przyjść nieoczekiwane straty gdzieś finansowe. Także nie szalejcie na zakupach świątecznych, bo aby się Wam to czkawką po prostu nie odbiło. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, aby ten miesiąc jednak był dla Was jak najbardziej pozytywny i abyście się tylko cieszyli i byli szczęśliwi. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.